Nowa umowa na wyrzutnie homar-k i znowu nie mamy podpisanej umowy dotyczącej tego, że ta amunicja do tych wyrzutni, przynajmniej ta o zasięgu około osiemdziesięciu kilometrów, będzie produkowana w Polsce. Czyli to, co jest priorytetem, czyli zapewnienie krajowych kompetencji do produkcji amunicji, znowu nie zostało uzyskane. Ma to być dopiero w trzeciej umowie. I niektórzy psioczą na tą umowę, że dlaczego nie zdobyto tych kompetencji, dlaczego tego, wynie-, dlaczego tego nie wynegocjowano. W rzeczywistości to, że uzyskamy licencję, to, że ta amunicja, te rakiety będą produkowane w Polsce, to powinien być priorytet przy pierwszej umowie. To nie może wyglądać tak, że kupujemy wyrzutnie w gigantycznej liczbie, no nikt takich ilości nie kupuje i nie gwarantujemy sobie już w pierwszej umowie produkcji tego, co najważniejsze, tego, co najdroższe u nas w kraju. Że nie posiadamy kompetencji, licencji, żeby produkować to, co najdroższe w Polsce. Ponieważ może nam się wydawać, że taka wyrzutnia to coś drogiego. Tylko że gdy spojrzymy na tą wyrzutnię, no już wyjmijmy ją z całego systemu. Czyli zapomnijmy o tych wszystkich wozach dowodzenia, wozach amunicyjnych, ewakuacyjnych i milionie innych rzeczy, bo sama wyrzutnia to jest może jedna trzecia tego parku maszyn, jaki musi posiadać taki oddział, taki dywizyjny moduł ogniowy. Ale spojrzymy, ale spójrzmy na koszty, które w około osiemdziesięciu procentach są pochłaniane przez rakiety. Czyli zamawiając wyrzutnie, płacąc za nie, no płacimy gdzieś tak za dwadzieścia procent zdobycia zdolności, żeby one działały. Pozostałe osiemdziesiąt procent to zakup oczywiście rakiet, no i to jest drogie. A żeby było taniej, żeby było bardziej to w naszym zasięgu, żebyśmy nie byli ograniczani przez zewnętrznych dostawców, to musimy uzyskać kompetencje, najlepiej pełną licencję na produkcję w Polsce. Wiele osób powie, nikt ci nie sprzeda pełnej licencji. No super, tylko że my nie kupujemy dwudziestu, czterdziestu ośmiu wyrzutni. My zdecydowaliśmy się na zakup dwustu osiemdziesięciu ośmiu wyrzutni. Prawie trzysta wyrzutni. No i bez jaj, że się nie dało wynegocjować produkcji rakiet w Polsce. Choćby to była częściowa produkcja w Polsce. Ale nadal musimy zdawać sobie sprawę, że to jest niesamowicie coś ważnego. I to nie chodzi tylko o to, że no, musimy produkować w Polsce. Nie. Tu jest coś o wiele ważniejszego. Tu chodzi o pieniądze. I tu chodzi o to, że wtedy jesteśmy w mniejszym stopniu uzależnieni od zewnętrznych dostawców. A do tego powinniśmy dążyć. Sytuacje się zmieniają, sojusze się zmieniają i niestety Drogi też potrafią być zablokowane. Niestety oznacza to, że w niektórych sytuacjach może dojść do tego, że te rakiety nie zostaną nam dostarczone. A jeśli budujemy je u siebie, w większej części, jeśli nie w całości, to jesteśmy przeciwko takim przypadkom, które się zdarzają i o tym musimy pamiętać, zabezpieczeni. Ale tutaj ten pierwszy punkt, czyli koszt, jest jeszcze ważniejszy. Produkcja u nas oznacza niższe koszty. Nie mówiąc o tym, że tak jak zawsze powtarzam, no może na moim głównym kanale, nie na tym, ale niektóre materiały chcę, żeby były z twarzą, dlatego trafiają na ten kanał. Chodzi o to, że gdy kupujemy coś u nas, to ten koszt jest niższy, ponieważ ta firma musi płacić podatki, ZUSy, V A T i całą masę. I jeśli coś kosztuje milion złotych u nas wyprodukowane, to w rzeczywistości płacimy za to czterysta pięćset tysięcy. A jeśli kupujemy coś z zagranicy i kosztuje milion, to kosztuje to milion. I może nam to umykać, że część tego, co, że część tych kosztów, które poniesiemy na coś zakupionego u nas, wraca do państwa, ale to jest na tyle ważny udział, na przykład pięćdziesięcio sześćdziesięcioprocentowy, niekiedy trzydziesto czterdziesto, ale jednak, że to jest coś bardzo ważnego. No, idziemy na zakupy, no to chyba chcemy, żebyśmy zapłacili trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt procent mniej. Nawet gdyby ten zwrot był na przykład za dwa, trzy, cztery miesiące, prawda? No to jest chyba proste. A że z reguły to, co jest wyprodukowane u nas, jest tańsze, no to jeszcze dodatkowy argument, żeby to produkować u nas. I nawet trzysta wyrzutni, tysiąc wyrzutni bez odpowiedniej ilości rakiet są bezużyteczne. To nie może wyglądać tak, że kupujemy tylko na na przykład jedną, dwie salwy. No nie, my nie przygotowujemy się na ćwiczenia co dwa, trzy lata, my, my szykujemy się na konflikt. Oby do niego nigdy nie doszło, ale oczywiście my się szykujemy na konflikt i musimy mieć odpowiednie zapasy. Bez tych zapasów będzie źle i sama wyrzutnia nic nie zrobi. Więc żeby być w stanie zapewnić odpowiednie środki, odpowiednie zapasy, tutaj wchodzą pieniądze. Więc gdy mamy określoną sumę, którą będziemy wydawać na na przykład rakiety do takich chunmoo, czy też do homar-k, to jest to samo, czyli po, tylko po prostu osadzone na jelczu, to musimy zdawać sobie sprawę, że najważniejszym elementem jest to, ile za tą kwotę uzyskamy rakiet.
A jeśli coś jest produkowane w Polsce, choćby z tym narzutem licencyjnym i potrafi być na przykład dwukrotnie tańsze, ale niech będzie o jedną trzecią tańsze, to oznacza, że zamiast tysiąca rakiet będziemy mieć tysiąc trzysta rakiet. Zamiast dziesięciu tysięcy rakiet będziemy mieć trzynaście i pół tysiąca rakiet. To jest bardzo ważna sprawa. To jest sprawa, która może zdecydować kiedyś o naszym być albo nie być. I tak musimy to rozpatrywać. I to, że nie zagwarantowano tego przy pierwszej umowie, jest skandalem. To, że nie zagwarantowano tego teraz, też jest skandalem, ponieważ to jest jedna z tych kwestii priorytetowych. Przy tak dużej skali zamówień musimy zdawać sobie sprawę, że produkcja u nas amunicji jest priorytetem. Jakkolwiek byście nie patrzyli na jedną, drugą, trzecią, dziesiątą partię, niech one się zmieniają nawet co pół roku. Tylko że muszą zapamiętać jedno. Pamiętajmy, że to nie tylko politycy, tam jest chyba na tyle dużo dobrych doradców, żeby to powiedzieli, że negocjacje to nie jest coś, co rozpoczyna się po tym, gdy już skazaliśmy się na tego dostawcę. No chyba nie, prawda? I kiedy mówimy, chcemy dużo wyrzutni, ale chcemy też produkcję u nas. Niestety. I o ile zakup przykładowo na przykład osiemdziesięciu wyrzutni Homara-K to był priorytet, tak żeby no, zasypać tą dziurę, którą stworzyliśmy, przekazując gigantyczne ilości sprzętu Ukrainie. Bardzo słusznie w mojej opinii, że to zrobiliśmy. Tylko że no, to powinno wyglądać tak. No, bierzemy osiemdziesiąt, później może dobierzemy dwieście, ale, ale będziemy produkować u nas te rakiety. Przy-, przynajmniej te o zasięgu osiemdziesięciu kilku kilometrów. Bez tego nie ma kolejnych umów. Ta pierwsza w mojej opinii była zbyt duża, na zbyt dużą ilość. Byłaby dobra, ponieważ to naprawdę dobre wyrzutnie, tutaj nie ma im co zarzucić, chociaż ten rozwój ich rakiet jest, no wiadomo, w porównaniu do HIMARSa z tyłu o jakieś dziesięć lat, piętnaście, no tylko od Amerykanów trudniej się negocjuje na przykład produkcję większości rzeczy. I właśnie dlatego myślałem, że idziemy w tym kierunku koreańskim, żeby pozyskiwać zdolności. Nie tylko, żeby nasz przemysł był szczęśliwy, nie tylko, żebyśmy się cieszyli, że produkujemy rakiety. Nie. To nie chodzi tylko o takie, o super, coś produkujemy. Tu chodzi o pieniądze. A musimy pamiętać, że żeby wygrać wojnę, trzeba mieć kasę. Żeby się obronić, trzeba mieć kasę. A gdy będziemy wydawać ją za granicą, to będzie drożej, to będzie dłużej i będzie nie tak jak trzeba. Ponieważ gdyby to było u nas, gdybyśmy to wynegocjowali, ja wiem, że no nie będziemy tego produkować za rok, za dwa, za chwilę.
Ale na przykład za trzy cztery lata, kiedy już te wyrzutnie w odpowiedniej liczbie u nas się znajdą. I wtedy będzie zdecydowanie taniej. No ludzie, no trzeba liczyć. To nie jest poziom jakiś ekspercki. To są prawdy znane chyba wszystkim, że to kosztuje. I to kosztuje nie tylko wtedy, kiedy będziemy się bronić, ale to normalnie, kiedy będziemy mieć szczęście i nie będzie tego konfliktu. Te wyrzutnie muszą być co jakiś czas nie tyle przestrzeliwane, bo coś im się stanie, nie, ale żołnierze muszą ćwiczyć i troszkę strzelać. I zapas też musi być, one też się zużywają, ich, można powiedzieć, przydatność do użycia też upływa. No niestety to nie jest tak, że położymy na półkę i za pięćdziesiąt lat wyciągniemy i będzie działać. Trzeba robić przeglądy. No a jak nie mamy własnych zdolności, to gdzie będziemy robić te przeglądy? Będziemy je wysyłać gdzieś? Czy ktoś będzie przylatywał i będzie brał taką sumę? Niestety, jeśli patrzymy na bezpieczeństwo, to często zapominamy, że pieniądze też mają znaczenie. I to nie chodzi o jednorazowy zakup wyrzutni, ponieważ to jest tylko część. I na przykład niektórzy mówią, o Boże, nasza armatohaubica Krab jest niesamowicie droga, K dziewięć jest lepsza. Po pierwsze, w tych wersjach, które kupujemy, nie jest lepsza. Te lepsze wersje dopiero się pojawią, chyba że zapłacimy dużo więcej, żeby nam coś zamontowano i wtedy dopiero będzie poziom krabów. Tylko że gdy mowa o K dziewięć, to mówimy o zakupie tylko samych armatohaubic. A gdzie wozy dowodzenia, wozy rozpoznawcze, wozy artyleryjskie, cysterny, wozy zabezpieczenia technicznego. I patrzymy na taki system, gdzie mamy dwadzieścia cztery kraby i jeszcze sześćdziesiąt innych pojazdów. I my to zamawiamy w kupie. Zamawiamy K dziewięć, patrzymy na umowę, o jakie one tanie. No ale patrzymy tylko na dwadzieścia cztery K dziewięć. A te sześćdziesiąt pozostałych maszyn nie ma. I wtedy jest tanio. Tak jak pewne państwo, które zamówiło pewien system, tu nie mówię o Polsce, tak żebyśmy wiedzieli, na przykład bez okablowania, bez wyposażenia, no i jest tanio. No super tanio. No ale teraz trzeba to zainstalować i będzie drogo. Tak samo jest z Homarem K. Fajnie, doskonały system. Z naszym Topazem wymiata. Na naszych Jelczach. No ale ten największy koszt, który może wynosić na przykład osiemdziesiąt procent, czyli zakup rakiet, pocisków rakietowych do tego systemu, To nie skapnie nam, to nie będzie taniej, bo produkowane u nas. Nie. A szkoda. Proszę Państwa, pieniądze. To też jest ważne. Bez nich się nie przygotujemy. Bez nich nie będziemy wystarczająco silni, żeby ktoś bał się nas zaatakować albo naszych sojuszników, których wspieramy. Bez nich nie będziemy w stanie tego wszystkiego utrzymać. I będziemy wydawać na to zdecydowanie więcej niż powinniśmy. A chyba lepiej zaoszczędzić te kwoty i wydać je na coś innego, prawda? I tak na to patrzmy. Pierwsza umowa powinno być podpisane, zagwarantowane na papierze. Ustalamy produkcję w Polsce na bardzo dobrych warunkach. To nie jest dwadzieścia czterdzieści osiem wyrzutni. To jest prawie trzysta wyrzutni. Potęga. No ale jak się nie nauczymy, to zawsze będziemy... Dobra, bez brzydkich słów. Dziękuję za uwagę, zapraszam na mój główny kanał, zapraszam do zasubskrybowania, zapraszam do naciśnięcia dzwoneczka. Oceń, skomentuj, doskonale wiesz, co robić. Dziękuję za uwagę i zapraszam ponownie.